Rezol- Dobrze, rezolucja numer dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Gminy Niedźwiedź z dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zmiany rezolucji numer jeden łamanej przez dwa tysiące dwudziesty piąty rok Rady Gminy Niedźwiedź z dnia trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wyrażenia sprzeciwu wobec planów utworzenia na terenie gminy Niedźwiedź ośrodków przeznaczonych na stały lub czasowy pobyt imigrantów oraz uchodźców. Pomijając podstawę prawną, Rada Gminy Niedźwiedź uchwala co następuje. Rada Gminy Niedźwiedź zmienia rezolucję numer jeden łamaną przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Gminy Niedźwiedź z dnia trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wyrażenia sprzeciwu wobec planów utworzenia na terenie gminy Niedźwiedź ośrodków przeznaczonych na stały lub czasowy pobyt imigrantów oraz uchodźców w ten sposób, że tytuł tej rezolucji otrzymuje brzmienie w sprawie stanowiska odnośnie bezpieczeństwa mieszkańców gminy Niedźwiedź, a jej treść otrzymuje brzmienie wyrażone w niniejszej rezolucji. <clears throat> Rada Gminy Niedźwiedź stoi na stanowisku, że bezpieczeństwo mieszkańców gminy Niedźwiedź jest dla niej nadrzędną wartością. Stanowisko powyższe jest wyrazem troski i obawy ze strony lokalnej społeczności gminy Niedźwiedź o szeroko pojęte bezpieczeństwo naszych mieszkańców przy pełnym poszanowaniu zasad humanitaryzmu i godności każdego człowieka. Mieszkańcy gminy Niedźwiedź mają prawo do zachowania poczucia bezpieczeństwa, swojej tożsamości kulturowej, miejsc pracy oraz godnego życia. Jednocześnie Rada Gminy Niedźwiedź wyraża oczekiwanie, że właściwe organy państwa, realizując polityki publiczne, w tym politykę migracyjną, uwzględnią głos i opinię mieszkańców wspólnot lokalnych oraz wolę ich organów przedstawicielskich. Niniejszym rezolucja wchodzi w życie z dniem podjęcia i zostanie przekazana odpowiednim organom administracji państwowej, które są odpowiedzialne za politykę migracyjną.
Dziękuję za odczytanie. Czy są jakieś pytania?
Znaczy pytań tutaj nie ma. Problem polega na tym, że w tym momencie, bo to jest pański wniosek, prawda, panie przewodniczący?
Tak.
No, w tym momencie wyrzucił pan tysiąc pięćset osób, tysiąc pięćset głosów, tysiąc pięćset podpisów petycji do kosza i tu nie ma żadnych pytań. Mieszkańcy chcą, żeby rezolucja była w tym kształcie, co jest, a nie w takim kształcie, który w zasadzie nic nie mówi, bo to równie dobrze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to ta rezolucja mogłaby dotyczyć ruchu drogowego, jak i każdej dziedziny, jeżeli chodzi o, o bezpieczeństwo. Więc sądzę, że sprawa jest fundamentalna, żeby nie zmieniać tej rezolucji, która którą żeśmy podjęli trzy miesiące temu. Trzy miesiące wystarczyło, żeby radni zmienili zdanie i żeby o sto osiemdziesiąt procent, o sto osiemdziesiąt stopni, żeby zmienili zdanie. Więc no, wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą jest, żeby jednak słuchać mieszkańców i żeby jednak nie zmieniać tej rezolucji. Tutaj w trakcie jeszcze sesji pan przewodniczący wspomniał o tym, że Rzecznik Praw Obywatela napisał do nas pismo w tej sprawie. No właśnie, Rzecznik Praw Obywatela, Rzecznik Praw Obywatelskich, on nie pisze tak sobie, bo sobie nagle zobaczył, wszedł na stronę i zobaczył, jaka jest rezolucja, tylko po prostu pisze, bo ktoś musiał do niego napisać i prawdopodobnie zaprzyjaźnione gminy, chcąc wymusić na nas taką, a nie inną decyzję, napisały do rzecznika, rzecznik napisał do nas, z tym, że rzecznik napisał nie w takiej formie, że w negatywnej, że ma opinię negatywną na ten temat, tylko chce wyjaśnień w tej sprawie. I jeżeli by się udało napisać sensownie do rzecznika, to być może zrozumiałby nasze powody działania i może by się nawet i przychylił do tego i, i może by nawet dało to zmianę punktu widzenia całego rządu na, ca- na cały problem. Natomiast my robimy to, co inne gminy, czyli chowamy, co inne niektóre gminy, chowamy głowę w piasek i udajemy, że problemu nie ma i że po prostu tak musi być, nie? No, więc no ja, ja stoję na stanowisku, jak i ci mieszkańcy, którzy podpisali się pod petycją, że żeby nie zmieniać tej rezolucji. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie wójcie.
Ja pozwolę sobie zadać panu radnemu takie pytanie, czy, bo tak pan lekko stwierdził, że tysiąc pięćset podpisów poszło jakby do kosza, czy ta petycja była, te podpisy zbierane na podobnej zasadzie jak petycja w sprawie placu zabaw przy przedszkolu, bo w tej petycji przy przedszkolu wręcz są kłamliwe stwierdzenia, że wójt te pieniądze ściągnął, te pieniądze nie są ściągnięte z placu zabaw przy przedszkolu, czyli pan okłamał tych, którzy się podpisywali pod petycją. Ja pozwoliłem sobie przypadkowo zapytać osoby, która tam była podpisana. No stwierdziła, że gdzieś tam ta, było coś gdzieś w sklepie, więc podpisała.
Czy mogę powiedzieć, po pierwsze, ja nie zbierałem tych podpisów, żeby pan taką miał świadomość. Nawet nie wiem, nie pamiętam, czy ja się w ogóle podpisałem na tej petycji. Od tego trzeba zacząć.
Ale treść panu, pan, tak?
Treść, treść jest mi znana, ja się absolutnie solidaryzuję z tą treścią, która była w tej petycji.
Czyli z tym kłamstwem. Mówię o, to, o petycji w sprawie placu zabaw przy przedszkolu, bo ja to daję jako Bo nie wiem, jak było kłamstwo w postaci tej, teraz ja mówię, panie radny,
Jakim kłamstwem? Ale jakie kłamstwo? Znaczy, wie pan, panie, panie, panie wójcie, proszę.
Proszę Państwa, pojedynczo.
w postaci tej, że pan napisał kłamliwie, że wójt ściągnął pieniądze z placu zabaw przy przedszkolu. Przeznaczył gdzie indziej.
Panie wójcie, po pierwsze tak, to nie jest, to nie jest ten temat. Od tego trzeba zacząć. To nie jest ten temat, więc proszę nie mieszać w ogóle dwóch różnych tematów. Po drugie, pismo napisały osoby, które napisały tę petycję, prawda? Po trzecie, tam chyba w tej petycji to było zapytanie. To nie było stwierdzenie, tylko zapytanie, gdzie poszły te pieniądze. Więc, więc jeżeli, jeżeli y, y, ktoś się tam pyta, no to chyba nie kłamie, nie? Bo pytanie nie jest w formie, w formie kłamstwa, tylko to jest...
Nie, to nie, panie Maćku, to nie było zapytanie, to było stwierdzenie, a ja precyzyjnie zacząłem od tego, czy to na tej samej zasadzie była ta petycja przygotowana.
Nie.
Nie, że ja nie jeden do jeden, tylko pytam, czy sposób przygotowania tej petycji był taki sam jak tej petycji dotyczącej placu zabaw.
Y, jeżeli chodzi o petycję w sprawie y, y, uchodźców, to ja nie redagowałem tej petycji. Od tego trzeba zacząć. Więc nie wiem, o co panu chodzi tak w stosunku i, i pan łączy w ogóle dwie różne petycje, które są w dwóch różnych sprawach i dotyczą w ogóle dwóch różnych rzeczy. Nie wiem, czy pan chce skleić coś, pan chce mi udowodnić. Zresztą pan robi to samo, co wójt gminy Mszana Dolna, który też sugerował, że te wszystkie podpisy na tych petycjach są sfałszowane, że w ogóle y, y, osoby, które zbierały te podpisy na tej, do tej petycji, to w ogóle y, wprowadzają ludzi w błąd, więc nie tędy droga, panie wójcie. Po prostu mamy realny problem. Ludzie, którzy zbierali petycje, zbierali podpisy do petycji, zebrali je uczciwie. Nie wiem, nie byłem przy tym. Ja się w ogóle dowiedziałem po fakcie, jak, jak były zbierane te podpisy. Ja zbierałem podpisy pod petycją, ale wcześniejszą, drugą czy jeszcze pół roku wcześniej. To zebraliśmy trzysta podpisów, a nie tysiąc pięćset, więc, więc ten, więc akurat w tej petycji nie uczestniczyłem, w, tej petycji, w tej petycji uczestniczyła pani Magdalena. No i ją proszę się zapytać, proszę, nie wiem, zaprosić ją na sesję i zapytać się, czy sfałszowała te podpisy, czy zmuszała ludzi do podpisania się, wątpię, ale, ale to nie jest pytanie do mnie, no tyle.
Dziękuję.
To znaczy ja tu nie odnoszę się oczywiście bezpośrednio do treści, jak chodzi o tą petycję dotyczącą uchodźców, natomiast mnie chodzi, takie, takie metody się stosuje porównania, czy, czy według tego samego wzoru ta petycja była przygotowana co do uchodźców, jak i ta co do przedszkola, bo, bo powiem, pan tam jest na, w, w tej petycji, jak chodzi o plac zabaw przy przedszkolu, pan tam jest do kontaktu wskazany, więc w sposób domniemany Pan jakby odpowiada za tę treść.
Ja się podpisałem. No, znaczy ja byłem wskazany, bo jestem radnym gminy i osoba, która to napisała, jest z mojego okręgu wyborczego, więc wskazała mnie, żebym pilotował tą sprawę.
Y, Proszę,
No więc pilotuję tą sprawę.
proszę, proszę Państwa, daj, dajmy się wypowiedzieć innym radnym. Pani Basiu, potem pan Bogdan.
Ja muszę się do tego odezwać, ponieważ też brałam udział w tych petycjach. Ja osobiście drukowałam i zawoziłam te listy do podpisu do sklepu. Poprosiłam tej petycji, nie, nie o przedszkole, tylko o, do uchodźców, więc każdy, kto stał przy wędlinach i przy kasie, podpisał się. Jeśli było powiedziane, że y, będzie to całkowity sprzeciw tutaj zamieszczania jakby y, uchodźców, więc ludzie jak usłyszeli, wystarczyło tylko takie zdanie, więc nie ma dziwoty, że, ty, że nazbieraliśmy ponad tysiąc pięćset głosów, bo jakby było więcej czasu, to byśmy nazbierali pięć tysięcy głosów.
Panie Bogdanie.
I to, I to było na tej zasadzie, panie Macieju. Chcę tylko to po prostu powiedzieć, że dlatego było tysiąc pięćset głosów, że każdy, kto stał y, czy w, ko- w kolejce ogólnie, czy do kasy, mówię, czy przy wędlinach było to tutaj w tym sklepie obok, każdy się podpisywał.
Dobrze, pa,
Czyli co, pani uważa, że ludzie nieświadomie podpisywali, nie...
Nie, oni tylko po prostu usłyszeli jedno zdanie. Sprzeciw wobec uchodźców. Tyle im wystarczyło.
No, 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 czyli, czyli wiedzieli mniej więcej, o co chodzi, tak?
Ale, ale rezolucja, czy ta rezolucja coś daje?
No, znaczy wie pani, no to możemy porozmawiać o tym później, czy daje, czy nie daje.
y, Panie Bogdanie, nie będziemy.
Mnie na przykład daje, mieszkańcom też daje.
Panie Bogdanie,
Tyle daje, że mamy wstrzymane teraz wszystkie dofinansowania.
Biało-czerwona flaga, znaczy, no nie wszystkie dofinansowania. Yy,
Ja tylko, ja tylko chciałem powiedzieć, panie Macieju, niech sobie pan nie uzurpuje prawa do wypowiadania się za tysiąc pięćset osób, które podpisały się pod tą petycją, ponieważ nasza rezolucja, którą żeśmy podjęli w kwietniu, ona nie jest częścią tej petycji, nie jest jej wyciętym fragmentem.
Panie Bogdanie, proszę o zajęcie głosu.
To była treść, którą przygotował pan, myśmy się na to zgodzili. Konsekwencje tego są takie, że niestety dofinansowania z Unii Europejskiej są zamykane, są blokowane e, dla naszej gminy. Natomiast sama treść rezolucji, o czym sam pan pewnego razu na sesji powiedział, że jakby rezolucja nie jest aktem prawa miejscowego, nie ma żadnego znaczenia. To, że my dzisiaj zmienimy treść rezolucji, to nie znaczy, że ją wycofujemy, wyrzucamy do kosza albo jesteśmy za przyjmowaniem imigrantów. Imigrantów. Dlatego podkreślam, niech sobie pan nie uzurpuje prawa do mówienia, że tysiąc pięćset osób jest za tym, abyśmy nie zmienili treści rezolucji. Ja także rozmawiam, jak każdy z radnych, z tymi ludźmi i każdy rozumie to, że jeżeli mamy do wyboru jakąś durną rezolucję, która nie znaczy nic, bo, bo, bo faktycznie jest to tylko wyrażenie naszej opinii na dany temat, natomiast fizycznie i, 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 i prawdziwie blokuje nam jakieś środki, każdy to rozumie i każdy mi mówi, żeby zmienić treść rezolucji, jeżeli ona ma taki efekt, więc proszę nie kłamać, panie Macieju.
Panie Bogdanie, ja tu się chciałem tylko odnieść.
czy pani...
Panie Bogdanie, pan Maciej nie rozumie w języku polskim.
Panie Krystianie, proszę.
Nie, to ty nie rozumiesz w języku polskim, a poza tym jeszcze nie umiesz myśleć.
Y,
Natomiast chodzi, panie Bogdanie, o y, jeszcze jedną rzecz. Wcale sobie nic nie uzurpuję. Ja po prostu, nie, ja po prostu, ja po prostu yy, skonstruowałem tą rezolucję, to prawda jest, ale skonstru- skonstruowałem ją dlatego, że miałem ku temu jasne powody. I powodem było właśnie ten głos tysiąc pięćset mieszkańców. Jeżeli, jeżeli, jeżeli mieliście wątpliwości, bo dopiero teraz macie wątpliwości co do tej petycji, ale nie mieliście tych wątpliwości trzy miesiące wcześniej. Byliście po prostu bardzo zadowoleni, przy, yy, yy, dawa...
Bo myśleliśmy, że ta rezolucja cokolwiek wniesie tutaj.
bo wnosi, zawsze wnosi rezolucja coś.
Ale Maciek dalej tego nie rozumie.
Problem to jest tak, wie, biało, biało-czerwono,
Słuchajcie, Maciek tego nie rozumie.
Proszę Państwa, nie, nie będziemy się przekamarzać. Osta- wypowiedź pana Maćka i kończymy.
biało-czerwona flaga mogła być żółto-zielono-niebieska. Orzeł biały mógłby być krową. To też nic nie wnosi. Gdybyśmy zmienili godło i nasze barwy. Niestety wnosi to. Wnosi, to jest nasza wola. To jest wola ludzi, którzy po prostu, poprosi, którzy podjęli taką decyzję i chcą, żeby ta decyzja została uszanowana. I dlatego właśnie ta rezolucja wnosi i bardzo dużo i pokazuje też właśnie ta rezolucja, jaki macie stosunek do mieszkańców i jaki macie stosunek do własnych, własnych decyzji. Przez trzy miesiące potrafiliście się wycofać rakiem ze wszystkiego.
Panie Kasku.
Powiem tylko króciutko. Szkoda, że cztery miesiące akurat, czy trzy, yy, przegłosowaliśmy wtedy, wyszliśmy z tej sali tutaj narad dumnie, że, że cośśmy podjęli. Okazuje się, że po prostu po y, trzech, czterech miesiącach najważniejsze są pieniążki z Unii dofinansowania niż i bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Dziękuję.
Kwiecień był chyba więcej jak trzy miesiące temu.
Ale panie Kasku, pieniążki nie śmierdzą, nie?
W jakim przypadku? W, ja, w jakim przypadku?
Jest pan radnym, nie wie pan, że gmina potrzebuje środki pomocowe.
Yy, wie, wie pan co, panie wójcie, ja już lata biorę dotacje, do, tak, nie wymagał nikt ode mnie, żebym przyjmował uchodźców.
No właśnie.
Od pana wymagają.
Panie Piotrze,
Ja tak króciutko tylko taką matematykę tylko chcę przypomnieć. siedem i pół tysiąca minus półtora tysiąca to jest sześć. sześć tysięcy osób jeszcze jest takich w gminie, która nie podpisała petycji. Dziękuję.
proszę, proszę Państwa, też zostałem wywołany, w związku z tym na koniec się odniosę. Podjęliśmy, podjęliśmy tą petycję wcześniej, byliśmy powiedzmy z tego zadowoleni, ale nie spodziewaliśmy się, że takie konsekwencje będą. W tym momencie, znając zapędy pana Maćka, na pewno byśmy tej petycji nie podjęli, bynajmniej ja bym nie głosował za nią, bo jak tu wspomniał pan Bogdan, nic to nie zmienia i dalej nie widziałem, żeby pan Maciek, działając w komisji, zrobił coś, żeby nam tych uchodźców ubyło zdecydowanie. Nie widziałem żadnych pikiet, nie widziałem, żeby, żeby, żeby gdzieś jeździć, żeby protestować przed, przed tymi lokalami czy tymi miejscami, w których uchodźcy byli. W tym momencie zostały zlikwidowane trzy ośrodki, które miały poniżej dwudziestu osób i dalej ci uchodźcy tam są. W związku z tym, co, co to zmienia w postaci rzeczy? To zmienia, że pan Maciek dostał odpowiedź na piśmie, że bodajże chyba mi się wydaje, że nie spełniamy warunków konstytucji, nie spełniamy warunków unijnych i nie możemy dostać środków finansowych. Ja wiem, że pan Maciek środki finansowe, które dostaje i jego tam rodzina, powiedzmy, to są w Krakowie i on nie musi dbać o to, żebyśmy w Niedźwiedziu środki, środki dostawali. No bo po co? No nie mieszka, tu nie bierze nic chyba, nie wiem. W związku z tym
No to jak pan nie wie, to po co pan mówi? No bo
mogę, przeczyt- mogę przeczytać, jak pan chce. Jak pan mnie wywoła.
co pan chce przeczytać?
Ile, ile pańska żona wzięła dotacji w ciągu od dwa tysiące dwunastego roku?
To proszę, to proszę przeczytać.
Łącznie, łącznie z różnych subwencji pięćset sześć tysięcy siedemset jeden złotych.
Wzięła dlatego, że zamknęli ją całą firmę podczas kowida. Dlatego wzięła.
Nie, to jest tylko przed kowidem inny. W związku z, w związku, nie jest kłamstwo.
Nie, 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 to jest kłamstwo, to jest kłamstwo. No,
dwa tysiące dwunasty rok, dwa tysiące czternasty, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
ale co to, co to było?
No, proszę pana.
Ale ja nie wiem, bo pierwszy raz, wie pan co, zas...
W związku z tym ja tylko zwróciłem.
przepraszam najmocniej, ale pierwszy, pan mnie zaskoczył, bo pan lepiej zna finanse mojej żony niż ja.
To bardzo dobrze. Znaczy to jest system. To jest system, to jest, to jest system.
Naprawdę, to, to jest jakieś kuriozum. Jaki system?
Yy, no można sobie wejść i sprawdzić, kto ile dostał.
No to dobrze, no to ja ten, jeżeli, jeżeli okaże się to nieprawdą, no to będzie pan musiał to odwołać.
Pan sprawdzi sobie, ile dostał. No oczywiście. No dobrze. W związku z tym pana nie interesuje, czy ja dostanę dotację, czy Bogdan dostanie dotację tutaj, czy dostaną, czy rolnicy dostaną dotację. Właśnie możemy, możemy walczyć z tym, z tym, z tym tematem, możemy tą rezolucję trzymać. I, i, i to, co ostatnio była rozmowa, co byli tutaj przedstawiciele samorządów, samorządów innych, którzy mówili, jaka jest sytuacja. I, i tyle. No. Ja, ja uważam i rozmawiałem z radnymi, że, że nic nam to nie zmienia. Jesteśmy dalej na straży takiej, że bezpieczeństwo jest nadrzędną wartością i te, tego się trzymamy. A to, żeśmy się wycofali, czasem człowiek się musi wycofać z decyzji, które podejmie pod presją, czy powiedzmy nie presją, to takim ogólnym Emocją i, i to były emocje. Ja uważam, że mieszkańcy nie, nie zostają zawiedzeni tym, że ci, co zostaną zawiedzeni, to są zawiedzeni. Niektórzy już wzięli kasę, teraz nie chcą, już może im nie potrzeba, ale niektórzy by se chcieli wziąć jeszcze, może z Unii, bo i tak będziemy za to wszyscy spłacać, bo dług się rozciąga na każdego obywatela. I tyle.
Panie Przewodniczący, przecież sytuacja jest taka, że obowiązywała rezolucja, ale jednocześnie były przyznawane nam z K P O dotacje. To pan w ogóle jakieś historie opowiada z kosmosu.
Tak, tak. Panie Maćku, ja wiem, że ja jestem niedouczony, nie umiem, nie, nie orientuję się i nie wiem.
Ale przyzna, ale przyzna, ale przyznał, Urząd Wojewódzki przyznał nam dotację z K P O, jak była rezolucja, czy nie?
No jakąś tam jedną coś tam było przyznane.
Aha, jakąś tam. No, no to właśnie to jest to.
Dobrze. Proszę Państwa, yy, odczytaliśmy? Tak. Odczytaliśmy. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za zmianą? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję za głosowanie. dwunastu radnych za, przeciw, yy, przeciw. Yy, dwie osoby, wstrzymujących się jedna osoba. Yy, Rezolucja, zmiana rezolucji została przyjęta.
Jest to czarny dzień dla gminy Niedźwiedź.
Czarnym to pan jest.
Po prostu wstyd, wie pan, wstyd, wstyd.
Przechodzimy do następnego punktu, ósmego, interpelacje i zapytanie radnych wraz z odpowiedziami.